Cześć, Tomasz Damian z tej strony, Twój mentor MLM. Dzisiaj odpowiem Ci na pytanie, takie, które zadał mi jeden z moich biznes partnerów. Nie jest to osoba w mojej organizacji, ale działająca w mojej firmie. I po obejrzeniu moich serii, moich takich wykładów dotyczących skutecznej rekrutacji, które możesz obejrzeć na stronie tomaszdamian.pl/skuteczny rekruter, gdzie opowiadam o tym, jak rekrutować skutecznie właśnie do biznesu, ponieważ sam osobiście w mojej firmie jestem numerem 1 na prawie 200 tysięcy osób w tej chwili na całym świecie, numerem 1 w rekrutacji. No i ta osoba zadała mi takie pytanie, ale ponieważ pytanie jest, nazwijmy to, tendencyjne, czyli powtarza się, no to postanowiłem Ci to pytanie omówić i mam nadzieję, że zainspiruje Cię do tego, żeby Twój biznes też odpalił się dzięki temu pytaniu. Oczywiście polecam zasubskrybować ten kanał, jeżeli chcesz na różne pytania mentora MLM usłyszeć odpowiedź, dlatego że ja zajmuję się networkiem od 10 lat. Już w tej branży, tylko w firmie, z którą obecnie współpracuję, zrobiłem 25 milionów złotych obrotu przez 4,5 roku. Więc jeżeli podoba Ci się ta seria, chcesz wiedzieć, jak rekrutować więcej, lepiej i skuteczniej, to po prostu zasubskrybuj ten kanał i dodaj dzwoneczek, żeby pojawiały Ci się kolejne filmy. A pytanie brzmi w ten sposób. Jeżeli działam w firmie suplementacyjnej, to napisał mi tutaj kolega, powiedz mi jedno, jak rekrutować, skoro z żoną nie choruję i jestem zdrowy? Piszę o tym, bo mój menadżer wyleczył się dzięki firmie i jest przekonywujący. A Ty nie wspominasz dużo o produktach, tu jest napisane do mnie, o może sobie w ten sposób pójdę, bo mi tu cień zasłania moją twarz. Więc ten kolega napisał, że na chwilę obecną postanowił po 6 tygodniach działania dawać gratisy, aby rodzina i znajomi przekonali się na własnej skórze o produktach. No ale długo tak nie zamierzamy ciągnąć, nie damy rady tak ciągnąć. Oczywiście, że nikt tak nie da rady długo ciągnąć w tym biznesie, żeby rozdawać gratisy, żeby jakaś rodzina się o tym dowiadywała, przekonywała i tak dalej. Więc moja odpowiedź będzie brzmieć tak. Przede wszystkim najważniejsza sprawa. Biznes marketingu sieciowego nie polega na tym, żeby kogoś przekonywać i bardzo ważna sprawa jest, jeżeli my staramy się kogoś przekonać, no to jesteśmy w takiej pozycji osoby, która naciska na drugą osobę. A my powinniśmy być tymi tak zwanymi konsultantami, czyli jeżeli ty dzisiaj masz w swoim biznesie bardzo ciekawy produkt, produkt, który komuś pomógł, a w tym przypadku produkt suplementacyjny, czyli kogoś postawił na nogi ten produkt, to Pamiętaj jedno, możesz skorzystać z historii osób, które taką przemianę swoją uzyskały, tak? Czyli na przykład ktoś, załóżmy, to miał problemy z cerą i ta cera mu się poprawiła. Ktoś inny miał problemy ze stawami, też, nie wiem, a dzisiaj może na przykład biegać, grać w koszykówkę i cokolwiek innego, tak? Na przykład. Oczywiście takich przykładów jest bardzo dużo w Twojej firmie i możesz wykorzystać przykłady osób zewnętrznych, czyli nie muszą to być koniecznie Twoje przykłady. To jest dokładnie tak samo jak z zarabianiem. Jeżeli Ty nie zarabiasz jeszcze pieniędzy, to też nie musisz podawać swoich przykładów. Możesz podać przykłady osób ze swojej firmy i to jest bardzo fajna sprawa. No i teraz druga bardzo ważna rzecz. Pamiętaj, że firma suplementacyjna to nie jest lekarz, to nie jest apteka. Firma, suplementy nie są do leczenia. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz, a tutaj kolega napisał, że no przecież on nie choruje i jest zdrowy. No to powiem Ci w ten sposób, <laughs> o ile się nie wywrócę zaraz. Powiem Ci w ten sposób. Suplement to jest jak olej dla silnika samochodu. Wyobraź sobie, że dzisiaj masz samochód, dobre auto. Napisz mi w komentarzu, jakim autem jeździsz. I masz dobre auto, na przykład ja jeżdżę Volvo XC90 i teraz, jeżeli na przykład ja bym nie nalał do tego auta przez ileś tam set tysięcy kilometrów oleju, no to to auto zajadę, tak? Po prostu silnik padnie, silnik przestanie pracować. I teraz tak samo jest w branży suplementacji. My suplementów używamy nie po to, żeby się wyleczyć, tylko żeby zapobiegać chorobom. To jest bardzo ważne. Dzisiaj mamy tego tak zwanego COVID-a. Oczywiście to wisi w powietrzu i tak dalej. Ale dlaczego ja jestem zdrowy od 5 lat? Dlatego, że się suplementuję. Ja nie wiem, co to jest przeziębienie, nie wiem, co to jest grypa, nie wiem, co to jest COVID. I mam nadzieję, że się nie dowiem, dlatego że właśnie stosuję w organizmie barierę ochronną, między innymi dzięki suplementacji. Co nie znaczy, że suplementy mają mnie leczyć, tylko suplementy mają zapobiec temu, żebym nie zapadł na jakąś chorobę, tak? I to jest właśnie główna rola suplementacji. Ale kolejna rzecz jest taka, że akurat w mojej firmie, na przykład z którą współpracuję i pewnie w wielu firmach, które mają suplementy, nie tylko są suplementy, tak? A szczególnie właśnie w projekcie, w którym ja działam, na przykład mamy, nie wiem, szampon do włosów, pastę do zębów i tak dalej. No i teraz zadam Tobie pytanie, czy znasz kogoś, kto używa pasty do zębów? Celowo pauzę zrobię. A czy znasz kogoś, kto używa szamponu do włosów?
No właśnie, jeżeli działasz dzisiaj w firmie, która ma takie produkty, to przecież czy trzeba kogoś przekonywać, w cudzysłowie, tak, do pasty do zębów, czy trzeba kogoś przekonywać do szamponu do włosów? No myślę, że nie, ale tak samo z suplementami, bo tutaj kolega napisał tak, że ten menadżer jest przekonywujący, bo w jego rodzinie pomogły suplementy. No właśnie, powtórzę to jeszcze raz, nie trzeba samemu mieć historii zdrowia, żeby móc ją przekazać komuś jako, można powiedzieć, taki konsultant. Czyli jeżeli znasz osoby, które w Twoim otoczeniu mają wyzwania ze zdrowiem, to przekaż swoje historie ze swojej firmy. Zrób sobie taki nawet, bym powiedział, katalog tych różnego rodzaju wyzwań. Nie wiem, ktoś miał problem z włosami, wyzwanie z włosami, poprawiło mu się, pokaż to innej osobie. Ktoś ma problem ze stawami, pokaż to innej osobie, jak się poprawiła historia jakiegoś tam użytkownika network marketingowego. I tu jest właśnie największa taka dźwignia, którą możesz wykorzystać, tak? Kolejna rzecz to jest to, że ktoś chce rozdawać gratisy. Wiesz co, powiem Ci w ten sposób. Ja osobiście uważam, że gratisy są dobre, ale tylko dla otwartych osób. Bo jeżeli ktoś jest zamknięty w ogóle na różnego rodzaju działania i tak dalej, to ciężko go będzie nawet przekonać, w cudzysłowie znowu powiem, bo ja nie lubię tego słowa przekonywać. W tej branży nie powinniśmy w ogóle nikogo przekonywać, powinniśmy inspirować. To jest różnica między inspirowaniem człowieka a przekonywaniem go. Bo przekonując, ty go napierasz, tak jak powiedziałem na początku, a inspirując, to ty go zapraszasz do swojego świata. To jest całkowicie inna sytuacja, tak? Jest ci po prostu łatwiej. Więc ja nie zamierzam nikomu dawać produktów, kto nie jest otwarty. A jeżeli ktoś jest otwarty, to oczywiście mogę mu dać próbki. W wielu firmach są próbki, u mnie też są w firmie próbki i tak dalej. Więc to Ci sugeruję po prostu zrobić, żeby ewentualnie dać komuś próbki, ale nie całe produkty, bo to jest duża inwestycja z Twojej strony i często będzie po prostu nietrafiona. Natomiast możesz jeszcze na przykład użyć narzędzi zewnętrznych. Co to są narzędzia zewnętrzne? Wyobraź sobie, że nie wiem, czy w Twojej firmie, jeżeli oglądasz ten materiał, czy w Twojej firmie są takie narzędzia jak na przykład filmy dotyczące produktów, ale w mojej firmie na przykład są i jeżeli mam jakiś produkt, strzelam, na wybielanie zębów, to ja mam też wideo, które jest zrobione przez firmę, które pokazuje, jak te zęby można sobie wybielić. A jeżeli mam produkt dotyczący, nie wiem, szampon do włosów, to też pokazuje, dlaczego to wideo pokazuje za mnie, czyli ja tego nie muszę mówić ludziom, tylko to wideo za mnie pokazuje, dlaczego ten produkt jest dobry, tak? Czyli używam narzędzi zewnętrznych, bo mówi się, że Jezus w swoim mieście był tylko cieślą i tak samo ty dla swoich znajomych prawdopodobnie możesz nie być dzisiaj autorytetem, natomiast wideo zewnętrzne, narzędzie zewnętrzne będzie autorytetem dla twoich znajomych, jeżeli ty pokażesz takie wideo.
Kolejnym dobrym narzędziem do tego, żeby to pokazywać, są na przykład historie osób z Twojej firmy, ale nagrane. Czyli jeżeli Ty masz jakiś produkt, dowolny produkt w swoim biznesie i masz historię sukcesu z tym produktem osób z Twojej firmy, to nawet jeżeli Ty nie masz tej historii sukcesu, to możesz pokazać historię sukcesu zewnętrznych osób. I do tego Cię zachęcam. Tak samo dotyczy to, jeszcze tu takie pytanie, które jest trochę, że tak powiem, pobocznym do dzisiejszego, bo mówimy trochę o suplementacji, ale bardzo często ludzie pytają, a ile tu można zarobić, a czy tu się zarabia i tak dalej, a Ty jeszcze nie masz swojej historii zarabiania, to też możesz pokazać historię osób zewnętrznych, czy to nagrane, czy to w planie marketingowym, a fajnie jak ta osoba się na przykład wypowiada na żywo, jest gdzieś, wiesz, podczas jakiegoś eventu nagrane to, jak ta osoba mówi o swojej historii. I warto wtedy pokazać historię podobnej osoby do naszego potencjalnego biznes partnera czy klienta. No i tutaj jeszcze jest takie bardzo ważne coś, że osoba, która właśnie mi napisała to pytanie, powiedziała tak, ponieważ Ty, Tomek, nie wspominasz za dużo o produktach. No tak, bo w biznesie marketingu sieciowego mamy do wyboru dwie ścieżki, tak? Możemy, to jest jak autostrada, wyobraź sobie autostradę. Wyobraź sobie, że po lewej stronie jadą samochody i po prawej stronie w jednym kierunku jadą samochody. I jeżeli teraz zjedziesz za bardzo skrajnie na lewy pas, to jest na przykład pas biznesowy, no to będziesz ciągle mówić o tym biznesie. Jeżeli ktoś zjedzie na pas produktowy z kolei, czyli powiedzmy prawy pas, no to będzie ciągle mówił o produktach. I dobrze jest, żeby tak mniej więcej być po środku, można z lekką przewagą, czyli ja mam w swoim biznesie przewagę biznesu, tak? Ja mówię więcej o biznesie niż o produkcie, ale też produkt kocham. Ja też jestem zakochany w produktach, które mam w swojej firmie, bo nie wyobrażam sobie promować produktów, jeżeli ty nie jesteś zakochany w produktach, przynajmniej na taką ilość, jaką wymaga twoja firma do zrobienia aktywności. I tego Ci właśnie życzę, żeby w ten sposób podchodzić do biznesu, nie być spranym jakimś mózgiem, jak ja to często mówię, sprane mózgi to są osoby takie, które ślepo po prostu patrzą na jedną ścieżkę i nic po prostu się dla nich nie liczy, a Ty bądź taką osobą, która jest elastyczna, która podchodzi do tego biznesu jak świadoma osoba, traktuj to jak biznes i jak wnoszenie wartości do życia innych ludzi. I ja tym filmem chcę zapoczątkować taką serię właśnie filmów dotyczących mentoringu MLM. Także od dzisiaj, jeżeli na przykład jesteś w jakiejś firmie network marketingu, możesz zasubskrybować ten kanał, dodać dzwoneczek obok subskrypcji, aby wszystkie filmy moje wyświetlały Ci się w pierwszej kolejności.
Możesz też napisać pytanie pod tym filmem, jakie masz wyzwanie w swoim biznesie, z czym masz problem, czego nie umiesz robić, to też nagram dla Ciebie takie wideo, ponieważ no, to, co Tobie przeszkadza w tym biznesie, jest najważniejsze. Ja w tym biznesie już mam fajne rezultaty i dlatego chciałem Cię zainspirować do tego, żeby w tym biznesie być, bo ten biznes daje fantastyczne możliwości, wolność i tak dalej. I teraz, jeżeli być może masz już swoją firmę, to zapraszam Cię do udostępnienia tego filmu na przykład u siebie dla swoich osób, żeby też im podpowiedzieć. Jeżeli nie masz jeszcze swojej firmy, to być może chcesz dołączyć do projektu ciekawego, zainspirowałem Cię tym filmem, wypełnij ankietę, która jest pod tym filmem, a ja odezwę się do Ciebie i zobaczymy, być może będzie nam po drodze, żeby robić razem biznes. Ja Cię pozdrawiam serdecznie. Jeżeli chcesz 10 tipów na temat rekrutacji, dzięki którym zostałem numerem 1 w rekrutacji, wejdź na stronę tomaszdamian.pl/najlepszy rekruter i tam otrzymasz 10 filmików bezpłatnie z mojego cyklu. Ja Cię pozdrawiam serdecznie i jeżeli napiszesz pytanie pod spodem, to być może kolejny filmik będzie dla Ciebie. Do usłyszenia, hej!